Cześć, tutaj Szymon Zeifert, właściciel portalu kwadrans dla gitary kropka p l. I w tej lekcji chciałem Ci pokazać, w jaki sposób wyćwiczyć granie, improwizowanie na całym gryfie gitary. W tej demonstracji na początku chciałem zagrać coś, co będzie właśnie wykorzystywało dość szeroki zakres gryfu, nie tylko trzymało się jednej pozycji czy jednego jakiegoś schematu na gryfie. No i tutaj pokażę Ci jedno konkretne ćwiczenie, które nie dość, że będziesz mógł to zastosować, ponieważ to będzie dobrze brzmiało jako po prostu element solówek, jako można powiedzieć zagrywkę, to także będzie świetną, świetnym narzędziem do tego, żeby opanować granie, improwizowanie na całym gryfie. No a pierwsze pytanie, zanim przejdziemy do samego już ćwiczenia, po co grać na całym gryfie? Myślę, że większość z Was wie, że żeby uwolnić swoją improwizację, żeby była swobodna, no, potrzebujemy korzystać więcej niż z jednego diagramu, w którym utkniemy i gramy praktycznie ciągle to samo w górę i w dół. Kiedy rozszerzymy nasze granie na cały gryf, możemy tworzyć um, bardziej rozbudowaną, można powiedzieć, historię. Um, zbudowanie napięcia, zazwyczaj gramy wyżej, kiedy budujemy napięcie, zaczynamy może w niższych rejestrach. Um, I też dodatkowo dochodzi to, że ma inne brzmienie, ten sam dźwięk zagrany nisko, a zagrany wysoko. Możemy zagrać, um, załóżmy dźwięk E tutaj, a ten sam dźwięk gram tutaj na dwunastym progu szóstej struny i czwartym, drugim progu czwartej struny. To jest ten sam dźwięk w tej samej oktawie, ale jednak zagrany tutaj na drugim progu brzmi inaczej, ma troszkę inny jakby rodzaj brzmienia, ciężko to nazwać, niż, niż tutaj w wysokich, e, wysokich progach. I chcemy to wykorzystywać świadomie w czasie improwizacji, żeby budować dobrze brzmiącą improwizację. I jeszcze kolejna rzecz, wykorzystanie pustych strun. Kiedy gramy tutaj w niskich pozycjach, możemy za- zagrać coś z wykorzystaniem pustych strun albo tego typu granie. W bluesie naj, najczęściej używane, ale nie tylko, wykorzystujące puste struny też może być ciekawym dodatkiem i zupełnie inaczej to zabrzmi, niż gdybyśmy grali na przykład tutaj w wysokich pozycjach. Albo inaczej, niż gdybyśmy grali gdzieś mniej więcej po środku. Inne brzmienia, troszkę inny, inny rodzaj brzmienia, inaczej też się gra, inaczej pociąga struny, inne, tutaj musimy troszkę więcej siły przyłożyć, tutaj mniej i tak dalej. To wszystko wpływa na improwizację i żeby świadomie, swobodnie improwizować, powinniśmy umieć grać na całym gryfie, poruszać się swobodnie w górę i w dół. Ok, to tyle Jeśli chodzi o kwestię dlaczego, nie chcę tutaj zbytnio na to czasu poświęcać, bo przejdźmy do tego, jak to zrobić. Tutaj oczywiście nie jest to całościowy kurs, ale pokażę Ci jedno ćwiczenie. Będziemy się trzymać pentatoniki. Ja traktuję pentatonikę nie tylko jako jedną ze skal, przydatną w wielu stylach, chociażby w bluesie, rocku i tak dalej. To także jak pewnego rodzaju takie schematy na gryfie, to pięć superpozycji, o których tutaj nie będę omawiał, tutaj gdzieś pojawi się przycisk, możesz przejść do artykułu na ten temat na stronie, a to jest pięć schematów, które razem obejmują cały gryf. I jak mamy pentatonikę e-moll, możemy zagrać ją tutaj z pustymi strunami. Możemy zagrać kolejny schemat. Możemy zagrać dalej i tak dalej. Możemy grać po całym gryfie gitary. Może zagram. Więc to jest pierwszy krok. Musimy opanować pentatonikę na całym gryfie, te pięć superpozycji. Tutaj, jeśli chcesz całościowy materiał na ten temat, jak grać na całym gryfie, odsyłam do kursu Formuła Pentatoniki za parę złotych, gdzieś tutaj powinien być link. A jeśli nie umiesz grać na całym gryfie, to, to będzie najlepsza inwestycja w tym momencie. Ale wracamy do tematu. Czyli mamy te opanowane pięć superpozycji. O tym tutaj nie mówię, zakładam, że to masz opanowane. Mniej więcej jakoś tak. No i teraz każdą oczywiście z nich musisz mieć opanowaną osobno, ale też musisz zacząć je łączyć, ponieważ co innego jest nauczyć się dwóch schematów, czy nawet pięciu, ale co innego jest umieć między nimi swobodnie e, przechodzić, tak jak w tej solówce chociażby na początku, kiedy grałem w jednym, przechodziłem płynnie do drugiego, później do kolejnego, widząc to jako jeden wielki schemat na całym gryfie. I tutaj właśnie przyda się to ćwiczenie, które Ci pokażę. Polega ono na graniu pewnego jakiejś, e, jakiejś frazy, która jest e, schematyczna, jest zapętlona. W tym przypadku będzie to coś takiego. Mamy prostą frazę, zaraz Ci pokażę, co tutaj dokładnie gram. I teraz będę ją wzdłuż gryfu, właściwie schodząc w kierunku coraz niższych e, progów, grał przez każdy z tych pięciu schematów pentatoniki. Czyli teraz gram w tym schemacie i tutaj gram. I teraz przesuwam się do jednego schematu niżej, czyli on jest... I gram dos- dokładnie ten sam schemat jakby dźwięków, tylko w tym schemacie jeden niżej. Teraz schodzę jeden schemat niżej, czyli tutaj. I gram. Czyli schodzę w dół gryfu. Jeszcze raz zagram to samo w wolnym tempie, bez zatrzymywania już. Mamy zagrywkę, którą jako element gdzieś możemy wpasować, będzie fajnie brzmiała. Oczywiście jak będziemy grali w górę i w dół przez minutę, ten schemat już będzie nudny. Ale przede wszystkim mamy ćwiczenie, które pomoże Ci, jeśli opanujesz i później możesz kilka innych tego typu schematów opanować, zaczniesz widzieć te schematy jako coś połączonego, nie będą już osobnymi, którym grasz powiedzmy teraz w tym schemacie i nagle myślisz sobie, ok, przeskakuję do tego, tylko to będzie płynnie łączone ze sobą.
Więc pokażę tutaj konkretnie teraz, co gram. Tutaj gram dla pentatoniki e-moll, dodam. Warto to później opanować dla innych tonacji pentatoniki a-moll, c-moll i tak dalej, wszystkich innych. Więc zaczynam pierwszym palcem na progu dwunastym struny drugiej, następnie drugi palec próg czternasty struny trzeciej i trzeci palec próg piętnasty struny drugiej, czyli mamy. I teraz robię pull off, czyli zrywam ten palec trzeci z piętnastego progu na pierwszy palec na dwunastym progu, czyli tam, gdzie zaczynaliśmy, czyli w wolnym tempie. I teraz robię slide tym pierwszym palcem na dziesiąty w tym przypadku próg struny drugiej. Oczywiście musi to po prostu zjechać na jeden dźwięk pentatoniki niżej na tej samej strunie, czyli w tym przypadku tutaj. To jest dźwięk, widzimy go z tego schematu pentatoniki. I gram jakby ten sam schemat, czyli jeden dźwięk skali wyżej, później dwa dźwięki skali niżej i później wracam ten pierwszy. Czyli w praktyce jest to pierwszy palec, dziesiąty próg struny drugiej, drugi palec, dwunasty próg struny trzeciej, trzeci palec, dwunasty próg struny drugiej i zrobię pull off znowu tym trzecim palcem na pierwszy palec z powrotem na dziesiątym progu struny drugiej. Czyli mamy. No i jak pewnie się domyślasz, znowu powtarzam to samo, co w przypadku tego poprzedniego schematu, czyli tym palcem zjeżdżam jeden dźwięk skali niżej na tej strunie, czyli w tym przypadku ósmy próg struny drugiej. Czyli mamy od tego dźwięku ten sam schemat. Jeden dźwięk pentatoniki niżej, dwa dźwięki pentatoniki wyżej i wracamy na ten wyjściowy. Czyli pierwszy palec, ósmy próg struny drugiej, drugi palec, dziewiąty próg struny trzeciej, trzeci palec, dziesiąty próg struny drugiej i robię pull off na ten pierwszy palec na ósmym progu znowu struny drugiej. I znowu zjeżdżamy slide na jeden dźwięk pentatoniki niżej na tej strunie, czyli piąty próg struny drugiej i następnie drugi palec, siódmy próg struny trzeciej. Tu możemy trzeci lub czwarty palec na progu ósmym struny drugiej i pull off, znowu pierwszy palec, piąty próg struny drugiej. I znowu slide na trzeci próg struny drugiej, następnie drugi palec, czwarty próg struny trzeciej, trzeci palec, piąty próg struny drugiej i pull off na trzeci próg struny drugiej pierwszym palcem. Ok, tak to wygląda. Jest to powtarzający się schemat. Poniżej, jeśli jesteś na stronie kwadrans dla gitary kropka p l i oglądasz tam tą lekcję, powinien być um, tabulatura do tego, więc zagram w wolnym tempie.
Troszkę szybciej. I zauważ, że ten pierwszy palec cały czas na danym dźwięku, w danym schemacie um, przyciska ten próg i tylko dokładam te pozostałe palce. Czyli nie podnoszę tego pierwszego palca, jedynie co później robię nim slajd w dół. On cały czas jest jakby taką kotwicą w danym schemacie. Ok, jeśli się nauczysz tej um, frazy, można tak powiedzieć, czy zagrywki, będziesz um, grał w każdym z tych schematów um, krótką, krótki ten powtarzający się schemat, ale grasz go teraz w tym schemacie pentatoniki. Później schodzisz tutaj w dół, ups, źle zagrałem. I teraz jesteś w innym schemacie. Jeśli dobrze to panujesz, no to już będziesz miał kilka dźwięków opanowanych w każdym schemacie i będziesz miał się między nimi w miarę swobodnie poruszać. Zachęcam Cię, żebyś później jakby eksperymentował z tymi dźwiękami. Czyli mamy ten schemat, na przykład tutaj skończyliśmy i widzisz kolejny i tak dalej. Możesz sobie... Ten ostatni dźwięk coś tam nie wyszło, palec mi się omknął o jeden próg, ale widzisz, o co chodzi. Teraz można powiedzieć, improwizowałem, to dużo powiedziałem, po prostu grałem w losowej kolejności te dźwięki w każdym z tych schematów. W każdym z tych schematów mieliśmy po trzy te dźwięki. Teraz gram w losowej kolejności i to sprawia, że mniej więcej opanowuję powoli te schematy. Oczywiście ciągle operuję na tych dwóch strunach, ale to już jest jakaś baza wyjściowa. Wtedy, jeśli wiem, że w tym miejscu gram ten schemat, to łatwiej mi później nauczyć się pozostałych dźwięków tego schematu. I tak dalej. Jestem, mam, mam jakby taki wspólny element um, w tej zagrywce dla każdego z tych schematów i to powoli sprawia, że coraz lepiej widzę je między sobą. Oczywiście samo to jedno ćwiczenie nie wystarczy, musisz mieć opanowane te, w jakimś stopniu te superpozycje, ale to ćwiczenie jest pewnego rodzaju klejem, bym powiedział, który skleja je ze sobą. Jeśli w ten sposób e, jakiś inny schemat opanujesz, w sposób taki do przesuwania po całym gryfie, na innym zestawie strun, chociażby coś takiego najprostszego, cztery dźwięki w dół. No i mamy jakiś kolejny schemat, który możesz się przesuwać w dół lub w górę gryfu. Później możesz jakiś kolejny schemat, albo nawet jakby ten sam układ dźwięków, tylko na innych strunach. Załóżmy, zaczniemy tutaj na dwunastym progu struny um, czwartej, coś takiego.
Tutaj grałem w wolnym tempie ten sam jakby schemat dźwięków, tylko na innych zestawie strun. I to jest kolejny jakby schemat, który możesz wykorzystać. Jak takich kilka się nauczysz, to będzie Ci coraz łatwiej między tymi schematami, już pentatoniki, diagramami przesuwać, przemieszczać. I to tyle, jeśli chodzi o tą lekcję. Pokazałem Ci tutaj jedno konkretne ćwiczenie, jeden schemat, który możesz wgrać teraz pod palce i będziesz miał już krok do przodu był, jeśli chodzi o łączenie pentatoniki, w tym przypadku e-moll, ale później proszę przełóż to także na inne tonacje, ten sam schemat. No i pokazałem Ci też ogólnie samą ideę tego ćwiczenia, jakiegoś schematu, który przesuwamy w dół lub w górę e, gryfu, e, łącząc różne schematy tej samej skali. Zachęcam, żebyś tą, ten, to ćwiczenie, ten rodzaj ćwiczenia wykorzystał też i samemu tworzył tego typu schematy. To bardzo Ci pomoże w improwizacji, później graniu na całym gryfie. E, więc zachęcam, żebyś to teraz opanował, wyćwiczył. E, a jeśli chcesz opanować granie na całym gryfie gitary, to polecam materiał. Tutaj powinien się pojawić przycisk Formuła Pentatoniki. Za kilka złotych możesz zdobyć kurs, który od początku do końca pokazuje, w jaki sposób wyćwiczyć improwizację czy granie na całym gryfie. Tam jest troszkę więcej aspektów niż tylko ten jeden pokazany, od podstaw, idąc coraz dalej konkretne ćwiczenia. Więc warto parę złotych się zainwestować. Tutaj kliknij przycisk zdobądź teraz ten materiał. I zachęcam też, żebyś poniżej napisał w komentarzu, jak Ci się lekcja podobała, jakie masz ewentualnie pytania. Śmiało pisz. Kliknij kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie oraz tutaj subskrybuj kanał na YouTubie, aby otrzymywać więcej tego typu darmowych lekcji. Więc tutaj był Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo. Trzymaj się, cześć, do zobaczenia.